W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z listu do Tymoteusza. Nauka to zasługująca na wiarę. Jeżeliśmy bowiem z Nim współumarli, wespół z Nim i żyć będziemy. Jeśli trwamy w cierpliwości, wespół z Nim też królować będziemy. Jeśli się będziemy Go zapierali, to i On nas się zaprze. Jeśli my odmawiamy wierności, On wiary dochowuje, bo nie może się zaprzeć siebie samego. Panie, dziękujemy Ci za miniony tydzień. Dziękujemy za wszystko, czego doświadczyliśmy w ubiegłych dniach. Wszystkich ludzi, których spotkaliśmy, wszystkie nowe sytuacje i wyzwania, jakie przed nami postawiłeś. Dziękujemy za to, że zawsze w nas wierzysz i nigdy nas nie opuszczasz, nawet wtedy, gdy my nie zawsze postępujemy w zgodzie z własną wiarą. Panie, prosimy, błogosław nam na ten nowy tydzień. Dodaj nam cierpliwości i pokory, byśmy zawsze dokonywali mądrych, dobrych wyborów, byśmy nigdy nie zaparli się swojej wiary. Czuwaj przy nas i przy naszych bliskich. Dodawaj nam siły i autentycznej pobożności. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!